Witamy ponownie na naszym kanale, gdzie zamieniamy ziemię w marzenia, łopatę za łopatę. Dziś kontynuujemy naszą przygodę, zbliżając się coraz bardziej do budowy naszego wymarzonego domu w Europie. Słońce świeci, ptaki śpiewają, a my zajmujemy się jednym z kluczowych etapów – instalacją bednarki w wykopie fundamentowym. Czy wiesz, dlaczego bednarkę montuje się w fundamentach? Nie tylko po to, żebyśmy mieli co dźwigać. Bednarka jest niezwykle ważna, ponieważ chroni dom przed uderzeniami piorunów, bezpiecznie odprowadzając prąd do ziemi. Można powiedzieć, że to cichy bohater, który dba o bezpieczeństwo twojego domu. Ale uwaga! Praca z bednarką to nie spacer po parku. Jest twarda, ciężka i nieustępliwa. To jak siłowanie się ze stalowym wężem. Żeby było trudniej, musieliśmy starannie unieść bednarkę, aby nie leżała bezpośrednio na ziemi. Dzięki temu unikniemy jej korozji w przyszłości. Skakanie do wykopu o głębokości ponad dwóch metrów to żadna atrakcja dla kolan. Do tego trzeba uważać, żeby nie naruszyć ścian wykopu, bo wtedy czekałaby nas błotnista i bardzo męcząca powtórka z rozrywki. Podoba Ci się ten zakulisowy chaos? Nie zapomnij kliknąć subskrybuj i dołączyć do naszej podróży. Uwaga, kolejne etapy będą jeszcze ciekawsze. Spójrz na te wystające z wykopu druty. Będą one połączone z instalacją odgromową na dachu, dodając kolejną warstwę ochrony naszemu domowi. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Następnie przygotowaliśmy szalunki pod stopniowany fundament betonowy. Budowa na skarpie to wyzwanie i dodatkowe koszty. Jeśli planujesz zakup działki na wzgórzu, musisz wiedzieć, że to trudniejsze, droższe i wymaga znacznie więcej planowania niż budowa na płaskim terenie. Ale hej, widok ze skarpy wynagradza wszystko, prawda? Bohaterem dnia był nasz niezawodny laser obrotowy. Ten gadżet to prawdziwa rewolucja. Pomógł nam upewnić się, że każdy stopień fundamentu jest idealnie wyrównany. Bez niego musielibyśmy zgadywać z pomocą zwykłej poziomicy. A kto ma na to czas? Lasery tego typu pierwotnie stworzono dla inżynierii precyzyjnej, ale dziś są niezbędne dla każdego, kto poważnie podchodzi do budowy. Oczywiście nic z tego nie byłoby możliwe bez mojej drugiej połówki. To ona trzyma deski, sprawdza pomiary i dba o to, by wszystko było zgodne z planem. Jeśli bierzesz się za taki projekt, pamiętaj. Współpraca to klucz do sukcesu. Dwie głowy i dwie pary rąk zawsze są lepsze niż jedna. To niesamowite, że ten skrawek ziemi wkrótce stanie się fundamentem naszego wymarzonego domu. Jasne, dzisiejsza praca nigdy nie ujrzy światła dziennego. Wszystko zostanie zasypane. Ale to przypomina, że najsilniejsze domy buduje się na solidnych fundamentach. A my robimy to, jak należy. Co dalej? Przełomowy moment. Wylewanie betonu na fundamenty. Czy pogoda dopisze? Czy wszystko pójdzie zgodnie z planem? O tym przekonasz się w następnym odcinku. Dlatego koniecznie subskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby niczego nie przegapić. A tymczasem pamiętaj, by marzyć odważnie i budować mądrze.
Do zobaczenia wkrótce.